Donald Tusk kandydatem na prezydenta? Grzegorz Schetyna pytany przez dziennikarzy Dziennika Gazety Prawnej o kandydaturę Donalda Tuska nie ma żadnych wątpliwości, że sprawdziłyby się na tym stanowisku idealnie. Choć pogłoski na ten temat możemy słyszeć od dobrych kilku miesięcy, sam zainteresowany milczy w tej sprawie. Donald Tusk wróci do Polski i ponownie zaangażuje się w politykę krajową? Pogłoski na ten temat wciąż nie cichną, jednak to jeszcze nic pewnego. Komentarz Schetyny w tej sprawie. Wiele do powiedzenia w tej sprawie ma Grzegorz Schetyna. Lider PO i Koalicji Europejskiej wypowiedział się na temat startu obecnego szefa Rady Europejskiej w wyborach prezydenckich i zdradził dziennikarzom Dziennika Gazety Prawnej swoją opinię w sprawie ewentualnej kandydatury. Byłby najlepszym kandydatem, który spajałby oczekiwania poszczególnych ugrupowań i większość Polaków. Do tego dochodzi jego znacząca pozycja międzynarodowa. To byłoby przypieczętowanie sukcesu obozu obywatelskiego, wyjaśnił Schetyna. Dodatkowo wspomniał o potrzebie zmian w partii rządzącej. Kluczowe jest tutaj poczucie pełnego zwycięstwa. Wtedy mamy 4 lata na to, aby stworzyć coś, co nie pozwoli na recydywę PiS, podkreślił. Dziennikarze zapytali Schetynę, czy Koalicja Europejska, która skupia większość sił opozycji, to początek trwałego bytu na polskiej scenie politycznej. Jeżeli KE wygra wybory europejskie, to będzie to dobry punkt wyjścia do formułowania programu na jesień. Jeśli będziemy w stanie osiągnąć taki kompromis, w którym każdy będzie czuć się podmiotowo i nie będzie marginalizowany, to wszystko nam się uda, skomentował.
Donald Tusk będzie faktycznie kandydował? Czy Donald Tusk faktycznie wróci na scenę polityczną? Takie spekulacje możemy słyszeć już od dobrych kilku miesięcy. Zwłaszcza po publikacji tygodnika Wprost na temat rzekomego ruchu politycznego, jaki miałby powstać wokół szefa Rady Europejskiej. Jednak plotki bardzo szybko zdementował sam Grzegorz Schetyna, jak i Rafał Trzaskowski, dwóch znaczących polityków PO. Powrót Tuska to z pewnością jedna z najgroźniejszych perspektyw dla rządów PiS. Choć były momenty, w których szef Rady Europejskiej był wyśmiewany, każdy z nas śmiało przyzna, że dzięki swojej obecnej pozycji stał się rozpoznawalnym i wpływowym politykiem, nabrał siły i pewności siebie. Pytany o powrót, milczy. Jednak perspektywa ta jest bardzo kusząca, zwłaszcza że polityk jest autorytetem w kręgach przeciwników obozu rządzącego i na pewno jego kandydatura zaprowadziłaby duży niepokój w kręgach PiSu. Pozostaje nam czekać i bacznie obserwować poczynania Donalda Tuska. Zgodzicie się ze słowami Grzegorza Schetyny, że szef jest najlepszym kandydatem na prezydenta Polski?